No i co?
No i co, zacząłem siać.
Który dzisiaj jest?
Dzisiaj jest dziesiąty? Nie, piąty.
Piąty.
Dziesiąty to by pan wiedział.
Do, dzie- do dziesiątego muszę wsiać.
Ja mu tylko, słuchaj, dziesiąty, bo wypłatę ma dziesiątego.
Ta, właśnie, bo tak.
Jakby był dziesiąty, to bym wiedziała.
Jakby był dziesiąty.
Nie, no zagalopowałem się. Tak, tak, dziesiąty jest y, tego.
Piąty.
I tak jest chyba niedziela.
Sobota.
O.
Sobota to w piątek wiem gdzie wypłata.
Nie, nie, w poniedziałek.
Nie no. Płynie panu na konto w poniedziałek, w piątek. Panie Jarku, mm, 5 września to jest optymalny czas na sianie żyta w naszych terenach.
Tak, i tak jeszcze do przodu jesteśmy.
Jesteśmy do przodu z czasem.
No.
Y, Jest sucho, bardzo sucho.
Bardzo, bardzo.
Za siewnikiem, słuchajcie, się kurzy. To jest tuman kurzu, ale to już jest taka susza u nas od dwóch miesięcy. Yy, Susza jest yy, przeokropna w ziemniakach, w burakach. Buraczki mamy malutkie, ale myślę, że taki yy, dodatkowo filmik nakręcimy o tym, jaka e, susza w tym roku panuje na naszych polach. Ale to, że jest susza, to nas nie obliguje do tego, że musimy w terminie e, siać. Rzepak już y, posieliśmy w tym roku wcześniej niż w tamtym roku.
Zgadza się.
E, Posieliśmy prawie 200 ha. I teraz taka próba była. 170 hektarów posieliśmy bezorkowo, 20 orkowo, prawda? 24 orkowo. A co pan taki niemrawy dzisiaj?
No to właśnie 23 jakby bym wziął. Nie 25, nie 24, tylko 23.
23 panu wyszło? No to gratuluję.
Nie, bo tu jest pole 23, nie?
To znaczy, że pan y, zrobił pewne omijaki. Do rogów pan nie dojechał.
Tak. Gdzieś na środku musiał zos- zostać.
Gdzieś musiał pan zrobić omijaka.
Ale fajnie będziemy mieli porównanie, bo jest pole przy polu, tak? Także będziemy mieli tak naprawdę...
Tylko te orkowo posieliśmy trochę później, bo tydzień czasu później, więc y, rzepak już zszedł, ale jest malutki, prawda?
Tak, jest, tylko że on jest po ziemniakach, to może być trochę całkiem inaczej się zachowywać też, nie?
A może lepiej.
No, daj Boże.
Daj Boże. Ale słuchajcie, siejemy żyto i siejemy w tym roku 100% żyta jakiego? Hy?
Brytowego.
Hybrydowego. I to jest, słuchajcie, hit w naszym gospodarstwie. E, Do tamtego roku nie może było nas namówić na hybrydowe żyto. E,
Nie no, hybryda dała ponad pół- półtorej tony więcej od, popul- po, od populacyjnego.
No.
Ja liczę, niech da tonę więcej. Słuchajcie, jak da tonę więcej, to dla mnie to już jest sukces.
No.
Bo panie Jarku, trzeba powiedzieć, że ta hybryda też nie była siana na tych górach, tylko była troszeczkę dołkiem.
Nie, nie, na równiejszym kawałku, nie?
No więc właśnie, to dlatego też ta różnica była u nas e, bardzo mocno widoczna, prawda?
Na równiejszym kawałku.
Przy koszeniu.
Tak, i te nasze, jakby mówiąc, było pochylone takie, nie? A tamte normalnie się tego, jakie było bardziej stojące, nie?
Bo po prostu się odróżniało więc od wzrościków, nie? Bardziej stał.
Wizualnie dużo lepiej wyglądało.
No.
No, y, słuchajcie, i zrobiliśmy taką próbę na 10 hektarach, e, 10 hektarów tej hybrydy. No i plon wyszedł naprawdę zaskakujący. E, Co spowodowało, że postanowiliśmy zainwestować w tym roku w nasiona żyta. Kupiliśmy z trzech firm nasiona e, żyta hybrydowego. Kupiliśmy w... Ty zamówiłaś gdzie?
W Polish Agro, w Procamie, no i bezpośrednio w KWS-ie.
Polish Agro. W KWS-ie kupiliśmy, bo y, zamówiliśmy cztery różne odmiany żyta. Y, Gor, Serafino i Pulsor.
Berado i Pulsor.
Pulsor w tej chwili siejemy. E, normalnego żyta populacyjnego pan Jarek ile zawsze siał w gospodarstwie, pamięta?
No tak zawsze się więcej siało, no 70-80 kilo się siało, nie?
No, nawet i 120, nawet i 120.
No, no zależy jakie, jakie nasiona były, nie?
E, No to ja liczyłam w ten sposób, że jeżeli żyto kosztuje 1200 zł i sieliśmy tego żyta powiedzmy 120, no to koszt nasion to jest około y, 140-150 zł na hektar. Natomiast żyto hybrydowe wyszło nas, y, y, na- y, wyszło nas na hektar y, około 560 zł. No czyli to jest, no koszt jest niemały, bo, bo, bo na hektar trzeba wydać 560 zł, ale trzeba przyznać, że to już jest zaprawione. E, bardzo ładny materiał siewny przyszedł, bardzo
Tak.
I jeszcze kupiliśmy go też w tej promocji, tak?
ładny.
W KWS-ie występowała ta promocja 300 zł zwrotu do, to nie wiem, to było do,
No właśnie. Do, chyba do, do
do 21 worków, tak.
300 zł dopłaty do 21 worków, tak. E, To trzeba było zakupić do końca chyba sierpnia, czy do 20 sierpnia, zarejestrować się.
Tak. Do 15 sierpnia trzeba było kupić, a do 11 września trzeba było.
Zarejestrowaliśmy się w tym programie MyKWS y, w internecie, śmieję się, dlatego że żeśmy się tam rejestrowały trzy dni. Raz próbowała Paula, raz ja, raz Alicja.
Ale okazało się, że każda z nas po prostu założyła konto <laughs> i nie mogłyśmy się zalogować na hasło.
Wszystkie chciały się zalogować na stronę do KWS-u, każda swoje hasło powprowadzała i potem był problem, ale doszliśmy już do konsensusu, y, do, do, do mm, jednego konta, do jednego hasła, każdy założył, bo kupiliśmy te żyto y, oddzielnie na moje gospodarstwo, oddzielnie na Paulinkę, e, dlatego żeby ta promocja też nas y, e, no jakby no bardziej do
No po prostu każda z nas prowadzi swoje gospodarstwo i kupuje swoje nasiona.
swoje gospodarstwo. No tak. No tak, no.
A to przepraszam teraz,
Proste.
Proste.
ja tak się zapytam, to znaczy, na, na czyim polu ja teraz sieję?
Czyje to pole? A, a zgadnie pan. A na czyim pan chce?
No,
Aktualnie u brata.
A brat za robotą lata.
dziękuję za wypowiedź.
Wraz za robotą lat.
I tyle się dowiedziałem, jak u kogo, u kogo pracuję.
I dlatego nie możemy znaleźć teraz nasion w ziemi.
I gdzieś te nasiona poszły bokiem.
Bokiem.
<laughs> Słuchajcie, małe nasionka żyta, mało wysiewu tego żyta, bo siejemy 47 kilo mi wyszło, tylko nie wiem, czy panu Jarkowi tyle wyszło.
Siedem. No, siedem, siedem.
Na pewno.
No żeśmy tu teraz z państwem rozmawiali.
E, żeśmy liczyli, bo w worku tam było chyba 380 y, kilo i się dzieli na 8, e, 8
369, yy, 6.
360, ile?
396.
396 było w worku? W jednym big bagu? I to dzieliliśmy y, na 8,2 czy 3?
3, 3.
O, 8,3 i wyszło na 47 kg.
47.
Także, tak będziemy każdy worek wyliczać, tak?
Tak, każdy oddzielnie.
Oddzielnie.
No bo w każdym worku jest inna, inna waga, nie?
Każda inna waga.
No i wyszło nam, słuchajcie, połowę tego, co zawsze sieliśmy, ale to i tak e, koszt na hektar się nie zmienia, bo to jest 560 zł, ale już zaprawione i oczyszczone żyto.
Tak, no super, super materiał.
Dokładnie. No i pewne. Materiał pewny z KWS-u, także
Podoba się panu. A właśnie, daj, bo do, do tego żyta dali czapeczkę do pana Jarka.
tak, właśnie pa- panie Jarku, przyniosłam panu czapkę, bo to o, operator siewnika,
Dali dla operatora.
Ja, ja, ja raz zazwyczaj w czapkach nie chodzę.
Czeka pan.
ale pasuje jak ulał.
Pokażę pan.
Gdzie na uszy? Na uszy, nie.
Pokażę pan.
Ja akurat, ja akurat w czapkach nie chodzę, no ale sko-
Jak na uszy.
To dla, da pan dla żony.
skoro dali, to ja to wykorzystam.
Dla żony pan da?
Co na żonę? Dla się będę chodził.
Sprzeda, sprzeda pan.
Ubrudzę, ubrudzę i dopiero.
E, Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że e, k- w K- KWS e, ma też taką opcję, że mo- że logujesz się na e-pole i tam e, zaznaczasz miejsce, w którym jest uprawiane e, właśnie dana plantacja, czyli e, nasze żyto. I ono jest tak jakby ubezpieczone do końca marca. Jest taka możliwość, że w razie co, co by się nie zadziało, czy przez waru- warunki e, po- pogodowe by wystąpiły złe i co, coś by się stało z tym nasionem, oni 50% potem nam dopłacają do e, materiału siewnego, e, żeby dosiać.
Słyszał pan to?
Nie wiem, to dobre.
Nieźle, co? Ale na przykład też jakby y, ktoś oprysk źle zrobił, nie wiem, coś się stało, przepaliło i tak dalej.
To już, to już.
Też, też.
Nie wiem, może, może można negocjować.
Nie, też, też.
Też, tak?
Też. Jakby oprysk źle był wykonany, na przykład gdyby Wojtek się pomylił i nie wiem, y, spalił te żyto. To do końca marca jest taka promocja, że oni potem dopłacają połowę do y, następnego metru.
Tak, ale w marcu dopiero ruszy wszystko.
No, no ale no tak, to można negocjować, żeby przedłużyli to.
Wege- Wegetacja dopiero
Możemy mówić, że może przed przymrozkiem, no ale wiadomo, że to nie wymarza.
No właśnie, żyto nie wymarza. I, to, I tu Paulinka poruszyła kolejny temat żyta. Żyto nie wymarza. I teraz słuchajcie, mm, bardzo ciężko jest nam przekonać pana Jarka do płytkiego siewu żyta, bo on od wieków siał żyto na ile centymetrów?
do 3 centymetrów.
Kiedy?
W tamtym roku.
W tamtym roku, bo już pan
Tak. No, ale szefowa teraz przyjechała na pole i już tego i muszę, deczko muszę wypłydzić.
wypłycić, tak.
No.
I tutaj po to ma pan te klipsy. To nie są klipsy na uszy, to są klipsy, chociaż na uszy też mogą.
Na siłowniki.
<laughs> Klipsy na, na siłowniki i będziemy wypłycać jeszcze e, bardziej, bo e, czasami jest to nasionko na 3 cm, czasami jeszcze głębiej, a chodzi nam o to, żeby żyto było jak najpłycej. Dlaczego? Dlatego, że y, żyto głęboko posiane nie rozkrzewi się tak, e, jak powinno, a płytka, płyt, płytkie nasionko poradzi sobie idealnie z rozkrzewieniem. Żyto nie wymarza, więc nie bójmy się o to. Nie bójmy się o wilgoć, bo pan Jarek się bardzo boi też o wilgoć. Mówi, że im głębiej, tym wilgotniej, ale zapowiadają na sobotę deszcze, więc żytko dostanie wilgoci.
No oby, bo tak to i leży w pyle, nie? Suchym.
Boi się pan, widzę, no nie?
Nie, czemu nie boję się, no.
Trochę się pan tak...
No bo te deszcze nas omijają cały czas, pogo- pogoda pokazuje, będzie padać, będzie padać, wszędzie dookoła pada, a Szkotowo mija. Y, 10 kilometrów stąd spadło 15 litrów, a u nas nawet nie litr.
Ale nie martwimy się, bo mimo tego, że tego deszczu nie ma, to i tak Pan Bóg błogosławi, bo plony są jakie?
Przyzwoite.
Dobre, no. A spodziewamy się jeszcze lepszych.
Teraz, na, po tym
Po tym życie.
Po tym życie.
To jest e, duża inwestycja, ale też e, nasiona żyta kupiliśmy w terminie, więc e, jakby e, nie wiem jaki tam termin Paulinka wybrałaś w, w Agropolisz, nie w Agropolisz?
W- Wszystko, y, że y, jaki termin płatności, a wszystko do końca września.
Płatności za żyto? Teraz tego roku, tak?
Tak.
No to czyli taki krótki termin płatności. Jest to y, duży wydatek, ale on nam się zwróci już w następnym roku, kiedy tego żyta zbierzemy, myślę o tonę więcej.
więcej, albo półtora to to.
Minimum, ale o półtorej.
A jeśli chodzi o koszta, to wyliczyliśmy w tym roku koszta, tak?
No tak.
Tak naprawdę uprawy nasze w tym roku żyta i to, i to wyszło 4,5 tysiąca na hektar.
Że nie będziemy pryskać i nawozu nie będziemy dawać.
Także koszta są
Tak, bo
O.
dość wysokie ze względu na wzrost cen nawozów.
no to bardzo mocno podwyższyło, bo do tej pory liczyliśmy tam mniej więcej 3000, a teraz wyszło nam 4,5, nawet do 5 z robocizną.
Tak naprawdę wzrost cen paliw
Ale jak to liczyliśmy? No poszło już nawóz, już tutaj poszło 200 kg NPK, bo dzisiaj rano Wojtek panu szybciutko e, nawóz wysiał, tak, żeby pan miał gotowe.
Tak.
E, ważne jest, żeby od razu po wschodzie żyta e, zrobić e, oprysk na robaka. E, Potem na wiosnę damy jeszcze azot, no i ze dwa razy polecimy grzybówką, bo właściwie e, e, żyto nie jest bardzo narażone na choroby, ale dwa razy grzybowym e, triazolami robimy, no właśnie o to chodzi, na rdze trzeba popryskać.
na nardze brunatną, tak?
I co, Panie Jarku? I zbiór.
No.
I zbiór.
Dopiero co czekaliśmy na, na zbiór żyta w tym roku, a już jest po żniwach i już siejemy.
A, przepraszam, przepraszam, jeszcze tak, e, azot oczywiście 300 kilo gdzieś damy pewnie saletry, ale jeszcze damy kizerytu około 100 kilo. Kizeryt, nie wiem, teraz jest około 2000 trzeba liczyć. E, Jeśli chodzi o NPK i o azoty, to liczymy no mniej więcej prawie 5, Prawie 5 tysięcy.
No, trzeba liczyć koło 5 tysięcy.
Czyli 1000 zł NPK, 1500 azot, y, 200 zł kizeryt, yy, 560 nasiona, plus robocizna, plus zbiór.
No.
No i tak wychodzi.
Trochę, trochę się tego zbierze.
I teraz, i teraz Panie Boże, pomóż, żeby to było minimum 6 ton żyta, y, ton y, z hektara.
Będzie, aby deszcze przychodziły, to będzie.
Będzie? Będzie, będzie. Pan Jarek się postara, będzie. A potem jak będzie kosił, to najwyżej powie nam potem z komputera szefowo 7,5, a ja potem szukam w magazynie.
Będzie. No a co, nie było, było tyle. A ja wiem, gdzie to poszło. Ja z, ja z pola tyle zebrał, a, a gdzie w magazynie ryma to, to ja nie wiem.
No właśnie, a magazynier to brat pana, nie?
Przepraszam bardzo, nie, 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 nie.
Szwagier?
Nie.
No to wszyscy wy jedna rodzina.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina.
No. Ale <clears throat> e, nie jest źle, zawsze może być jeszcze lepiej.
No.
Co jeszcze?
Nie no, nie ma co narzekać. My akurat należymy do osób, które nie narzekają i doceniają to, co mają.
Ale też e, mówimy, jaka jest prawda.
No tak.
Jeśli zbierzemy dwie tony, to zbieramy, to mówimy o tym, że.
No bo trzeba zebrać, no niestety, co się urodziło, tyle trzeba zebrać.
No i jakby ktoś był ciekawy, to już były u nas małe dożynki.
No, y, tak żem se dał, że ja wszystko pamiętam. Że ja wszystko pamiętam.
Ale co?
<laughs> Takie dożynki były. No to ja bym powiedział bardziej to taki wstęp był.
Przed dożynki.
Takie coś na zachętę.
Ale no,
Bo to, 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 to.
Nie, no bo poprawiny robimy 16 września.
tak, bo to były dożynki, teraz będą poprawiny, a potem poprawiny poprawin dożynkowych.
No, no tak to może, może, bo tak to się na razie nie czuję się obrażony, ani, ani zaproszony.
E, Słuchajcie, tak szybko nam wyszły te dożynki, bo sprzyjała nam akurat sytuacja, ale e, kolejne, kolejne dożynki już za tydzień. Nie, 16, tak?
Kolejne dożynki już za tydzień.
16.
Tak, 16, za dwa tygodnie.
Kiedy pan wsiadł na ciągnik? Kiedy się okazało, że pan ma...
Jak zdobyłem prawo jazdy.
Aha.
O, z góry.
I słuchajcie, i pamiętajcie, że Grimme robi dzień Grimme w Chobienicach.
Z góry.
Także jeżeli ktoś ma ochotę, to też zapraszamy w imieniu organizatorów, my tam będziemy.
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 Możecie nas tam spotkać.
Panie Jarku, to pan spłyci ten wysiew, dobra?
No właśnie, <clears throat> idę założyć klipsy. Jeszcze, bo są trzy siłowniki.
Aż trzy? Aż trzy? Tak.
Na każdy jeden.
Na każdy jeden. Pamiętajmy, że na każdym siewniku musi być klips.
No.
Jeśli chodzi o siewnik, 14.
To znaczy przed szefową, a szefowa pojedzie i tak wychły wyciągnie.
Pamięta, e, jeśli chodzi o siewnik, to e, pamięta naszą babcię. Babcia Jadzia pamięta
Jadzie?
No jak? No pewnie, że tak.
14 lat siewnik, horsch. To jest cukiereczek pana Jarka, chodzi bezawaryjnie. Wymieniane są tylko, co pan wymieniał w tym roku? No niech pan powie, co pan...
No wszystko.
No nic pan nie wymieniał. Redliczki? Nie.
Nie, tam z tyłu takie do talerze, nie, takie ścierniaki są, co coś tam.
To ile pan talerzy wymienił?
Yy, 10 sztuk. Bo to, no to nawet mniej.
To koszt był ile? Dwa tysiące? Nawet mniej.
Ale ja chciałam tylko zaznaczyć, że pan Jarek bardzo dba o sprzęty. Jakbyśmy mieli samych takich pracowników jak pan Jarek, to byśmy nie mieli w ogóle kosztów napraw.
Nie tylko pan Jarek dwa o sprzęty, bo znam jeszcze kilka osób, które...
No i można, można powiedzieć prawdę, tak, ale szefowa już tu się burzy, bo
Bo...
Paulina powiedziała prawdę.
Dobra, pan Jarku, niech pan idzie do roboty, bo tylko by pan stał z nami i gadał.
No, już się biorę.
I no, do widzenia.
Dziękuję. Jeszcze się spotkamy na placu.
Idziemy zobaczyć, jak pan Jarek wypłyca.
Jednego klipsika. O. I teraz mamy jeszcze trochę bardziej sobie, do dwóch cent.
A, da pan.
Szybko, nie?
Wystarczy to?
Ile ma tych klipsów tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery klipsy są. No dobra, to jeszcze tam. On co on tam?
Teraz ziarko na wierzchu będzie.
Żyto musi być na posiane maksymalnie 2,5-3 cm. 3 cm to już jest właściwie głęboko.